Świetna.
Mi się jedynka najbardziej podoba ze wszystkich, nie wiem czemu, ale... Bo, kocham starą szkołę.
<laughs>
Bo co mi się jedynka, pamiętam, zajebiście podoba. Wtedy pamiętam, że bigos wpierdalałem. Prawie coś nie odłowiłem, jak mi dziecko kurwa napadło. Albo jakiś nietoperz wpadł mi. No w sumie najgorsza to szkoła była.
No nie, no jedynka też jest dobra.
Jezu, te dzieciaki, kurwa, i te ściany takie na czerwono, wiesz. Masakra. Było coś w tym takiego, wiesz. Trochę strachu.
Ale mi się podoba stara seria tego Silent Hilla.
Teraz
Od jedynki do trójki, bo później to już zaczęli to tą takie dziwne gówno ładować.
no komercja, no.
No czwórka jeszcze w miarę była, ale czwórka to, to już w sumie to tak średnio Silent Hillowe.
Mówię, ja lubię jedynkę, najbardziej mi się podobała, a reszta to takie, kurwa... Nie będę się wypowiadał.
<laughs>
Nie przypadło do gustu i tyle.
Nie no, ja mówię, mi trójka akurat najbardziej podeszła. Po pierwsze właśnie graficznie była bardzo dobra i, i do dzisiaj dla mnie grafika jest super.
A wiesz...
No i, i, i nie odstaje fabularnie ani klimatem.
Ja ci powiem tak. Chuj w dupę dla grafiki, nie? <laughs> Nie o to chodzi. No ale wiesz, no.
Ale jak gra jest dobra i przy okazji ma dobrą grafikę, to czemu nie korzystać?
A, no to ta. No to tak, tak, dokładnie. Ale mówię, ja się nie wypowiadał na ten temat, bo grałem tam dalsze części, ale nie przypadło do gustu, wolę stare.
Jak zobaczyłem piątkę, to już w ogóle wysiadłem.
Hmm, gdzie wysiadłeś? <laughs>
<laughs> Psychicznie. I to bynajmniej nie dlatego, że do, dobry horror z tego zrobili.
No. Kurwa, gdzie to tak piosenka napierdala? A, to w grze. Jezu, jakoś dziwne, jakby jakieś żaby szczekały. Czy co do chuja? <laughs> O, o sam S M S-a. Are you okay? You coś tam bita?
<laughs>
Bite come home. <laughs> Kurwa, nie będę się kaleczył. Dobra, nic ważnego, nie ma żadnych cyferek i tak dalej. Ale myślałem, że będę musiał wyłączyć nagrywanie i będę musiał let's playa kogoś oglądać, nie? Żeby dalej przejść, nie? O, idzie kurwa nasz kolega z jakąś rurką, a nie młotkiem. Nie, nie był straszny, wykręcony jak moja była podczas srania, ale to z czego. Oczywiście wszystko zamknięte. Szkoda, że tu łady nie ma. Co to kurwa, Ferrari stoi? Volkswagen. <laughs> Oj, zamknięte drzwi. To jest...
Znaczy się głośno u ciebie, bo, bo aż tutaj słyszę.
Grę słyszysz?
No.
Pierdolisz. No serio?
No tak kiedyś miałem, jak w Fallouta grałem trójkę.
Przecież ja w słuchawkach jestem, to jak ty to kurwa możesz słyszeć? Przecież nie mam jakiś na full, na fulla, nie? Mam tylko na dziesięć procent u- ustawione.
Ale nie, momentami jest taki motyw, ja ci, właśnie miałem coś takiego w Fallouta trójkę, jak grałem, jak naciskałem na frapsie, żeby zaczął nagrywać, to po, po prostu coś się pierdzieliło i było słychać u, u drugiej osoby.
Mm, kurwa, patologie jakieś tam.
No, zamiast mikrofonu, zamiast tego, co mówisz przez mikrofon, to grę było słychać.
Technologiczne. Mówię, patologie technologiczne.
Co to kurwa jest? Jakiś korzeń, ty, mięsny.
<laughs>
Co to kurwa jest? Niech ktoś mi powie.
Mięsny korzeń.
Ciekawe, czy on jest... Ciekawe, czy lubi Polaków, czy bardziej ruskich, czy tam jeszcze jakieś inne? Zobaczymy. Przejdę obok niego, ale pewnie dostanę klapsa. Jakieś łapy, ty, wystają mu. No mówię, mięsne drzewo, no. Boże, skurwysyn, przebił mnie. Aha. Fajnie. I on mnie, kurwa, przebił ręką i wrzucił do jakiejś, kurwa, dziury. <laughs> Nie, no zajebiście. Nie, no to wiadomo.
Ale od razu giniesz, jak przechodzisz koło tego?
No, no tak, no. Chyba muszę go zastrzelić. Ale to coś czuję, że to trzeba armatę mieć porządną, bo pistolecik to on się chyba tylko podrapie. Albo jakiś, nie wiem, soczek może jakiś, czy paliwkiem go tego podlać, czy coś. Hej, znowu S M S jebany przyszedł. A, ten skurwysyn zaraz wyskoczy. Dobra. Żryj to kurwa od razu prosto kutasa w, w mordę dostał i chuj.
Ale dobrze, chociaż że w tym momencie w miarę często można zapisywać.
No takie są te save'y te. Checkpointy można tak nazwać w pewnym sensie.
Te magnetowidy.
No. Też jakaś... Coś mi się... W jakiej, no to też mi się kojarzy z starą szkołą, nie? Eee... Dobra, co ja...
Nie pamiętam teraz czym, ale w czymś był taki motyw.
No był, był. Czy w Dino Crisis może?
No, to coś mi się zdaje, że to właśnie ten.
Czy... Tam było co innego w sumie, ale... Aha, chyba ciebie gościu nie zajebie.
Na pewno w Parasite Eve było, że, że telefonem zapisywałeś.
Już nie pamiętam. Jezu, co za... Uparty skurwysyn z tego... Tafona. Peter... O kurwa. Ja pierdolę. Co to za jakiś włókiczy jakiś. <laughs> Włóczyki. <laughs> Ja pierdolę. Ty, jak Nemezis wygląda, jak młody Nemezis. Jakieś rurki mu wystają.
Niezły Pokémon.
No. Ja to ostatnio taką idę z kumplem na przystanek. Patrzę, jakiś kolo z parku się wytacza. Jakiś kurwa broda tego, jak jakiś Robinson kurwa, czy coś, nie? <laughs> Wiesz, taki jakby, nie wiem, jakby jakiś rozbitek on był, czy coś, nie? Wychodzi i jakąś gałąź niesie sobie, tak, no niesie gałąź i trzyma tak jak, jak, jak żołnierz broń, jak jest na wojnie. I tak idzie, wiesz, takie kroki kurwa robi, tak jakby ktoś go obserwował, idzie, idzie i przez rondo przechodzi kurwa po, środ po, po, po środku, nie? Przez środek cały tego. Ja pierdolę. A ludzie się patrzą, ty jakiś wariat. No tak idzie, cyk, cyk, cyk i się rozgląda, czy nie jest na wojnie. Nie wiem, co on brał, czy co on tam, nie wiem, co on wziął. Może ma takie fazy, odjeby, albo coś, w jakiś dobry towar, nie?
No wiesz, nie, nie każdy z gałęzią chodzi i tego i się... A. Nie chodzi, się ogląda, jakby na jakiejś kurwa wojnie był. A ludzie się patrzą.
To niezłe patologie na mieście masz.
Nie, no i chodzi taki, wiesz, idzie, skrada się, czołga się potem, ty. Ja myślę, ale kolo, szkoda, że wtedy nie... Szkoda, że mało baterii miałem. Bym nagrał. I wrzucił na YouTube. <laughs> Ja mówiłem dla tego, dla...
Takie jak akcje z niedźwiedziem?
Dla, no, dla kumpla, nie? Żeby nagrywał. Nie, kurwa, nie, bo... Co ty? Po chuj ci to. Ja mówię, no tak, wrzucę w internet. Będą się śmiały dzieci z tego potem. No co za skurwiel, ty. Wisi na jakiejś ścianie, jakieś kutasy go trzymają i młotki mi napierdala. W łeb dostał, zarobił kurkę, kulkę, kurkę. <laughs> A mówią, że nic za darmo nie jest w życiu. Nieprawda. Kulkę każdy ci sprzeda, czy tego chcesz, czy nie chcesz.
Nie w Chinach.
<laughs> No, w Chinach to ci sprzedadzą te skorpiony bardziej. To nie sprzedadzą, nic ci nie sprzedadzą. W Chinach trzeba tego, zapracować.
Słyszałem kiedyś, że w Chinach jak skazują cię na śmierć przez rozstrzelanie, to rodzina musi pokryć koszty tych kul.
Kurwa, masakra. Po chuj...
To jest dopiero patologia.
Ty, po chuj rozstrzelać, nie? Rozstrzeliwać. Jeszcze, że kurwa zabijają członka rodziny, nie? To by wyszło tego. Możesz... Kurwa, co za patałachy mnie gonią, jakieś popierdoleńce z Czarnobyla. Ale to wykrętą. Chodzą jakoś, jakby, nie wiem, padaczkę mieli. Albo zatwardzienie.